Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście pan Gremlin, ze mną jest Alligator, jak i MaYnii. Słuchajcie, w ostatnim tygodniu nie było odcinka z gammy wśród klocków.
Siema, nie.
Było to spowodowane problemami technicznymi, jak widzicie, dalej mi też na przykład kamerka się lekko laguje, nie wiem, co się dzieje z moim cholernym routerem. No ale dobra, nieważne. Panowie, jesteśmy dzisiaj na mapce, która jest rywalizacją i będziemy mieli 10 minigierek, zarówno tych denerwujących, jak i przyjemnych. Autorowi stworzenie mapy zajęło 3 tygodnie. Ma nadzieję, że cały ten czas nie poszedł na marne. Życzę nam miłej gry. Nazywa się Pan Pixel. Także tak, pozdrawiam Pixela.
Pozdrawiam.
Zresztą tutaj widzę, że mu pomagało sporo osób. Tutaj o, wam się wyświetli.
O.
I co? Zaznaczamy, bo mamy tutaj możliwość wybrania graczy.
Trzy.
A, i słuchajcie, bo prosiliście, żebyśmy dawali w informację, na jakiej mapie gramy. Będzie komentarz przypięty, będzie to link do mapy, na której gramy. Tak, gadaj, nie gadam. Zaznaczaj trójkę i lecimy.
O.
Oh shit.
O, zielony!
Czekaj, ja chcę ty fioletowy.
Ja czerwony pod skina.
Czekaj, ej, czekaj, czekaj. Kliknij tu Ej, czekaj. Aha, bo to
Gotowy klik.
Gotowy?
kolor sobie wybraliśmy.
Kliknij guzik.
Tak, ja czerwony jestem, to czerwony, Gremlin jest zielony, MaYnii jest niebieski.
Dobra.
I gitara.
Dobra.
Fioletowy, to jest fioletowy. Mój kolor.
Ja jestem daltonistą.
Czekaj.
O parkour od razu, no pierwszy
Co?
O, no przecież.
raz. Ojej.
Jadzio. Panowie, zwycięzca dostaje od pozostałych koszuleczkę z naszego sklepu.
2, 1, powodzenia.
Co? Co? Aha, dobra. O.
2?
No nie.
Zwycięzca całej rozgrywki dostaje od pozostałych koszulkę z naszego sklepu. Noż w dupę jeża!
Tak.
Spadłem. Nie wierzę.
Ja też.
Ten już poszedł gdzieś tam dalej. O mój Boże.
Mhm, ja też.
Dobra, <laughs> chyba będę dzisiaj drugi.
Ty, Maj, nie zastanawiałeś się,
I odbiło mnie!
czy jak będziemy grać tą grę i jeżeli zrobimy do każdego po 3 min gry, to czy nam starczy 10 minut?
Dobrze ci tak. No dobra, w sumie to mogłoby tak być.
Ajajajajaj.
Szkoda, że Gremlin nagrywa pierwszy, bo to te parkury ciekawsze były, chyba u nas wyglądały.
Ale może nagrywać, coś mogę wkleić.
Nie, no ja nagrywam akurat obecnie.
No.
Ja nie, trudno. Czekaj, bo jestem zestresowany.
Parkour najgorszy z...
Ej, słuchaj, a będzie polewka MaYnii, jak ja cię wyprzedzę w tym parkurze.
Tak, dobrze był. Nie, na drugim etapie Gremlin polegniesz, bo są drzwi. Parkour z drzwiami. No come on.
A, że jestem tak ulany, że się nie zmieszczę na tych drzwiach.
Nie, trzeba wejść na piksel, podskoczyć dwa razy, później skoczyć na slime blocka.
No nie bloku, no.
Nie.
Ja nie mogę przejść, no.
Gnidy.
Ja tu chyba puszczę timelapsa.
Mam drogę przecinki nawet.
Co?
Mam drogę przecinki.
Ej, prawie, prawie mi się udało ten pierwszy poziom w końcu przejść.
Ja nie umiem. Ja nie umiem tego trafić, slime blocka.
Nie no, trafiłem na slime blocka, teraz się drugi raz, a nie zauważyłem, że tam drabinka jest.
Już w dupę jeża.
Nie.
3 minuty.
Mhm. A MaYnii martwił się, że nie będziemy mieli 10 minut na odcinek. <laughs> Widzowie, popatrzcie, jak ja się dla was poświęcam, no nie. Czemu ja nawet...
5 minut, godzina później, Gremlin dalej męczy się z pierwszym poziomem.
Tylko godzina?
Ta, a ja...
Jesteś tego pewien?
Ja Basi powiedziałem, że w ciągu godziny to skończymy wszystkie trzy nasze nagrywki.
Powiem ci, też miałem taką nadzieję przed odcinkiem, ale jednak...
<laughs>
<laughs> Czy mi tam się nigdzie nie śpieszy dzisiaj, no. To tak wiesz. Profilaktycznie.
Chciałem to na sprincie przebiec.
Chciałem tylko kolację sobie dzisiaj jakoś jeszcze dzisiaj zjeść, a nie dopiero jutro.
Nie, po co ja shifta nacisnąłem? To nie to.
Kurwa!
Ja nie mogę tego przenieść tych... Się tego slime blocka przejść. Dobra, masz.
Da się.
Pominąłem chyba coś.
Oj, oj, oj. O, czekaj.
O, a poziom cały przepominaliśmy.
Dobra, ja jestem...
Nie.
Alligator wygrał, ja jestem drugi, ty jesteś trzeci.
Nie pokazuję punktów.
0 punktów mamy.
Poziom pierwszy poziom.
Co to jest?
Na płytki nie wolno stanąć.
Na płytki nie możesz stanąć.
A. A, na żadne płytki.
Nie. No.
No nie. Szkoda, że to cofa aż do początku, a nie na przykład tam gdzieś 10 metrów czy coś.
Tak. Tu, tu. Nie tu.
No, żeż ty.
Patrz, i kancik staniesz i od razu cię wyrzuca, nie?
Tak. No. Niedobrze.
Okej, dobra.
Niedobrze.
Fuck. Tu, tu. Gdzie dalej?
Czemu?
Tu. Tu. No.
Ej, no. No nie, czekaj.
Tak uciążliwe naprawdę.
No fuck!
Żeby nas jedna głupia mapa pokonała, to jest hit.
No.
Ej, ja mam wrażenie, że jak tak dalej
I to jest tak uciążliwe.
pójdzie, to będziemy mieli
6 odcinków, a nie 3.
No nie.
wszystkie mapy ominięte.
Ja nie pomijam tej.
Nie możemy omijać już, bo... Może zróbmy tak, przynajmniej jeden skończy.
No, spróbowałem to nawet na sprincie przejść i nie da się tego przejść.
Nie da się, bo to jest tak...
Znaczy, generalnie jest tak, że ja tu na przykład polecam nie poruszać się tak ten.
No jakoś dziwnie.
Gdzież ty w dupę. Chodzić, w sensie, tylko bardziej skakać.
No i to wiadomo, Gremlin, nie wszędzie. O jeez. Muszę sobie po prostu jakoś...
No come on, no.
To będzie najbardziej irytujący odcinek!
Tak.
Nie, bym powie, nie. Nie.
A bo to jest już tu, dobra. Nie jest źle.
Tak? Ja się... Hop. Ej, no! Najgorsze jest to, że masz wrażenie, że jest...
No.
Że nie nadepniesz.
Tak, ale gdzieś kancikiem uderzysz i od razu cię ten przenosi. To jest uciążliwe, bo to się, ja jestem akurat bardzo szybko irytujący się. I
Tak? Ty albo masz na przycisk, albo nie słychać twoich krzywych.
ja się irytuję wewnętrznie, wiesz?
Mhm.
Stanąłem.
Dobra.
Stanąłem.
Dobra. I gdzie tu teraz iść?
No patrz, co za gnida.
Ej, no! Wkurza mnie to.
Mnie też już strasznie. Ja już jestem tak poirytowany w środku. Że tak... Jestem poirytowany wewnętrznie.
No come on, ja nie mogę wyjść z respa.
Jeszcze mi grę ścięło, co nie?
A z jakiego respa nie możesz wyjść?
Bo nie mogę za siebie wyjść, bo mnie cały czas na płytkę staje.
Aha, ale nie, to...
Polecam pod kątem i bez
No.
Tak.
skakać o jeden blok. Wtedy możesz kontrować to.
Tylko...
Lecę to na sprinta. Walić to, co będzie.
Nie przelecisz tego na sprinta, mordo.
No.
O, widzisz. Te bloki, on potem się rozpędza i niektóre bloki już nie przeskoczysz na to. Musisz zahamować na nowo.
No. Ej, ja tu serio. Ja będę zaraz potrzebował relanium.
Czego?
Czego?
Relanium na uspokojenie.
A. Ja sobie ibuprofen wezmę.
Mam ochotę się śmiać, ale jestem takiego wkurwa wewnętrznego, że to jest hit. Bo wiesz co, wydaje się, że to są tak małe odstępy, że to jest po prostu trudne. O jeez, może to na moim odcinku będą ciekawsze, przeczuwam, że z twojego odcinka wszyscy już wyszli.
<laughs> Nie, myślę, że znając naszych widzów, to oni siedzą, żrą chipsy i wiesz, i mają ubaw z naszej niedoli. I pewnie w komentarzach jest Gremlin, ty ulańcu,
Wysyp, no.
Albo ja przejdę, to lepiej. Nie pomijamy tak poziom.
Ej, nie no, żebyśmy przeszli jeden poziom, a nie, że wszystko będziemy akceptować.
Gremlin, ty ulańcu, nie umiesz. No właśnie, ja tego nie dałem, ja tego nie dałem. Kto to dał?
Nie wiadomo. Tylko że to się pojawia samo po 5 minutach.
A.
A, dobra. No tak, 5 w sumie już jest.
Ej, ja się zastanawiam, która zdaniem twórcy mapka jest...
Była ta przyjemna.
<laughs> Chyba że to ten parkour to miał być przyjemny.
Tak, to był już przyjemny w sumie. No tam w sumie ten drugi poziom był łatwy, tylko z tym slime'em było przy...
Ja już kończyłem prawie, no. Potrzebuję potwierdzenia.
Ale to się nie da po prostu, no. Musisz tak trafić wykontrowane w to, że to jest hit. Nie no, nie wytrzymam. Walę na sprinta. Może się gra zbuguje wtedy.
Ja chyba zaraz odpalam game moda i wiesz, i to przelecę.
Nie ma.
Nie. Jest. Jest.
Co? Ja myślałem, że przeszedłeś już całe.
Nie no, gdzie on jest? Ty...
No, gdzieś tam w połowie.
A.
Ja mam opracowaną ścieżkę do pewnego momentu, później już się gubię.
Nie!
W sensie to jest później na jeden blok. <laughs> Ale z każdym blokiem, jak jestem dalej, to się uspokajam.
Do szkoły.
Bo ta irytacja trochę...
Byłem już tak blisko, w sensie kolejnej jakby części.
Nie ma kolejnej części. Jak tu jeszcze ma część jak parkour, to chyba się zabije.
<laughs>
<laughs> Autentycznie mam popełnić samobójstwo na odcinku.
Ale najlepsze jest to...
Pani! Mam problem!
Będziesz miał...
Z pierwszego etapu...
Jaki problem?
Tutaj już wszystko dalej po jedną płytkę.
No to naciskaj.
Da się? Aha, bo to tak, dobra.
Dostaniemy ten, jakiś punktów karnych czy coś. No i co?
Czekaj. Musisz nacisnąć, kliknij tutaj. A, dobra. Dobra. Cyk. To będzie straszne gówno.
No, ej.
Ja jeszcze muszę zaakceptować.
No to naciśnij.
To akceptuj, bo nie ma czasu.
A mi czat wyczyściło, ja nie mam tej komendy. A ściemniam.
Dobra.
Ukończony, mhm. Ciekawe kto.
Walka o diamenty.
Walka o wykop...
Go 20 diamentów.
Dawaj, ja idę do tego roga.
Okej, ale czekaj, trzy mamy wykopać. A, okej, dobra.
Ale gdzie mamy kopać? A tu!
Gdzie? A. Jak mi zabrali spod gęby?
No patrz, Alligator to cały czas.
Ej, no. Alligator chamie.
No co się, no.
Ej. On jest cheaterem.
No nie! Dobra.
No dawać, dawać, dawać. Żeby jeden punkt.
<laughs> On jest do dupy.
Nie, no bo wy dobiegacie szybciej.
Stałeś na nim, Gremlin.
Bo wy macie na dwa razy W tego sprinta, ja mam tylko na...
No odsuń się. No co za chamy. No nie bijcie mnie, no.
A kogo mamy bić?
Nie wiem, ale nie mnie.
Ej, no, co za gnojuchy!
Zostaw mi to. Co za cham, bydlak.
<laughs>
Gremlin, ty bij go, jak on to kopie, a nie ty utrudniasz sobie i jeszcze mi.
Ja się z aligatorem dogadałem odnośnie tej koszulki. Czekaliśmy na ciebie godzinę czasu przed nagrywką.
A, mhm. Ciekawe z której strony.
Nie no.
No patrz, wykorzystał to.
Godzinę... Ej, dajcie mi na moim odcinku coś wygrać.
Ale to ty jesteś słaby, nie my.
Będę miał zatytułowane MaYnii Alligator Cheatery.
No ty wiesz, że ty mi jeszcze pomagasz tym biciem, mnie przyspieszasz?
Wiem.
<laughs> Mam was.
Już?
No bo...
No. Do 20 musicie dojść.
O nie, jeszcze 4.
Ej, czemu MaYniemu to zaliczyło?
No bo jak ja zacznę ostatni kopać, ostatni ten wykopię, to wtedy ten mi zalicza. Dziękuję.
Kremlin przegrywa.
Ej, to jest... Ale to jest nie, no to jest kurwa jakaś żenada, że...
Sam jesteś żenadą, Gremlin.
Bo się to wie. No.
Dobra, moi drodzy, ja to sobie kończę.
Przynajmniej
No a spokojnie, mam wyrąbane już na czas. Czas jaki jest, taki jest. Skończmy tylko tą grę, żebyśmy mieli jakieś punkty. Ja się będę w tym miejscu z wami żegnał. Kolejny odcinek z tej serii, a w zasadzie też dalsza część później tej mapki, będzie u Alligatora w środę. U ciebie o której jest ten odcinek w środę? Alligator?
W środę o 15.
W środę o 15, później u MaYniego. U MaYniego zazwyczaj jest gdzieś koło 12 odcineczek, jeśli dobrze pamiętam.
O 12, tak.
No. Także zostawiajcie koniecznie łapki w górę, komentarze i subiki. No i jeżeli byście mieli gdzieś podobne mapki do tej, to my bardzo chętnie. O, proszę, w końcu. Dobra, przynajmniej mam jeden punkt. Ja dziękuję za dziś.
Tylko czekajcie, bo to
Trzymajcie się, cześć!